Że ze zdenerwowania podarłam w kawałki całe preludium H. Moll. To, które było tobie dedykowane. Tylko taka jestem rozerwana. Ja nic już nie wiem. Och, jakim ty niedobrym człowiekiem jesteś, Józefie. Ale może dlatego tak bardzo cię kocham. Czy chcesz, żeby znowu leli na nas zimną wodę dozorcy, tak jak wtedy w marcu?
Bądź zadowolony z tego, że mnie masz. Pamiętaj, że gdyby zamknęli cię na 15 lat beze mnie, zwariowałbyś zapewne. I nie namalował nawet połowy tych bohomazów. Ty za 14 lat wyjdziesz stąd jako największy malarz w kraju. No, a może nawet na świecie. Cóż za podła sztuka jest malarstwo.